Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie projekt Denko. Słuchajcie, uzbierała mi się duża paczka, a już widzę, że niektóre kosmetyki mi się również z pielęgnacji twarzy kończą, także byłoby tego za dużo. I przysiadłam, żeby Wam opowiedzieć o kilku kosmetykach. Zacznę może od Bubla, czyli Bingo Spa, to jest serum szampon z olejkiem arganowym. Totalny bubel, nie polecam Wam i według Waszych zaleceń to jest użyłam go do totalnie innych rzeczy niż do mycia włosów, także myłam głównie swoją ściereczkę z mikrofibry do twarzy po właśnie OCM, także tutaj mi się nawet też średnio sprawdzi, bo rzadko domywał tą moją ścierkę, więc później go zużyłam, słuchajcie, do kąpieli. Nic nie robił, więc uff, a nie chciałam wyrzucać, słuchajcie, prawie nowego produktu, także go zużyłam. Dalej odżywka do włosów Vitalderm, to jest akurat szałwiowa odżywka do włosów, nawilżenie i połysk. Bardzo mi się fajnie sprawdziła, także serdecznie Wam polecam, ponieważ jest niezwykle pewnie tania, bo ja ją dostałam od Madzi z kanału Casual by Me, natomiast Madzi się totalnie nie sprawdziła, ale u mnie w połączeniu na przykład z odżywką bananową, z jakąkolwiek w zasadzie odżywką, sprawdziła mi się rewelacyjnie, także to jest jedna z takich najbardziej naturalnych odżywek, jakich miałam. No mnie się bardzo fajnie sprawdziła, jestem z niej zadowolona i kupiłam sobie teraz aloesową, także zobaczymy. Jak będę oczywiście używała ją solo, to dam Wam znać, czy ona się sprawdza, a jeżeli nie, to w połączeniu z jaką odżywką daje fajne rezultaty. Dalej płyn do higieny intymnej to jest Natural Extract i to jest ta Pharma CF, firma, którą możecie zdobyć w Carrefourze, ona też chyba produkuje dla Biedronki. Nie wiem, chyba w granicach 7 zł kosztuje 500 ml, bardzo mi się fajnie sprawdza, jest wydajny ten produkt, także myślę, że jak będziecie w Carrefourze czy w Realu, to na pewno znajdziecie ten produkt. Dalej 3-minutowa odżywka Aussie i to jest produkt, który mi się bardzo fajnie sprawdził, bardzo Wam polecam, ona ładnie bardzo nawilżała włosy, wygładzała przede wszystkim. Tutaj mam podobne działanie tej odżywki jest do tej z Izany, którą Wam pokazywałam w ulubieńcach, dlatego myślę, że nie warto przepłacać. Ona była bardzo dobra, ja byłam z niej zadowolona, ale totalnie powiem Wam szczerze, że Izana działa nawet o wiele lepiej, więc mimo że podobne są rezultaty, to bardziej Wam polecam tamtą, a Aussie zużyłam z przyjemnością, ponieważ ja za 20 zł kupiłam 3 właśnie kosmetyki, tak mi się wydaje, więc to się bardzo opłacało. Także wychodziło podobnie jak Izana, ale mówię, no Izana jest po prostu dla mnie świetna. Dalej hydrolat oczarowy ekologiczny, to jest produkt, który bardzo lubiłam, on bardzo ładnie mi łagodził takie podrażnione stany. Rzadko teraz mam takie właśnie podrażnione stany dzięki temu kwasowi hialuronowemu, który Wam pokazywałam w ulubieńcach, ale dodatkowo fajnie się sprawdził do pryskania po prostu na buzię, na Forolunę, także firma EcoSpa jest naprawdę świetna pod tym względem. Bardzo ma fajne hydrolaty, jedne z najlepszych, które używałam i Wy też to stwierdzacie, także coś w tym musi być. Dalej migdałowy żel pod prysznic z The Body Shopu, to jest bardzo fajny produkt, bardzo ładnie pachnie, zdecydowanie skuszę się na niego na zimę. Jest też bardzo wydajny, one są takie właśnie skoncentrowane, mam wrażenie, dlatego też nie bójcie się ceny, nawet te 12 zł warto wydać na ten kosmetyk, bo to jest coś nowego, wiecznie można używać tych samych szamponów, także też Wam polecam.
Ale coś, co z The Body Shopu mi się właśnie średnio sprawdziło, to jest witaminowe niby serum, takie, które ma właśnie ożywiać naszą skórę. To jest serum, które ja się dowiedziałam, że trzeba najlepiej używać rano przed makijażem, żeby ten makijaż ładnie był taki właśnie promienny, ładnie wyglądał na naszej buzi. Natomiast mnie się pod tym względem nie sprawdziło, ta skóra była taka przez pierwsze 2 tygodnie super i naprawdę Wam go też chwaliłam, ale później po prostu nic nie robiło. Tak naprawdę stwierdziłam, że jakbym go kupiła w normalnej cenie, to bym się chyba wkurzyła. Ma pompkę, ale pachnie jak taka tania, tania odżywka, tania maska z Avonu, także no mnie się źle kojarzy. Także nie polecam Wam, myślę, że to byłby średni zakup. Ale tak na zmianę właśnie tak patrzę, bo już tutaj chyba z The Body Shopu nic nie mam. Mój totalny hit, absolutny po prostu, to jest taka... To jest niby tonik, ale ja teraz się bardzo zagłębiłam w takie właśnie tematy toników, lotionów do twarzy, lotionów do twarzy i powiem Wam, że to jest właśnie taki lotion. To jest taki kosmetyk, który po nałożeniu toniku najlepiej nałożyć, wklepać go w skórę twarzy, żeby on tam, ten tonik Wam nie odparował i dodatkowo nawilżył naszą skórę, także bardzo Wam polecam. Dalej, aha, no i tutaj cenowo powiem Wam szczerze, się moim zdaniem opłaca, bo mnie ten tonik, ten lotion starczył na 3 miesiące, kosztuje w granicach 40 zł, ale można go zdobyć za 30, także dodatkowo się bardziej opłaca. Ja na pewno się wyposażę w jeszcze jeden taki produkt, ale myślałam też o... O czym ja myślałam? Aha, myślałam o właśnie lotionie z Clarins, no ale tutaj cena 112 zł, 120, więc tutaj mamy troszeczkę tańszą wersję, ale zobaczymy, może tamten będzie o wiele lepszy. Dalej masło kakaowe z Ziai. Uwielbiam, bardzo fajne mają masła, jeżeli chodzi o firmę Ziaja. Bardzo ładnie natłuszcza, nawilża. Także no, moim zdaniem rewelacja. No i właśnie Wam mówiłam, że bardzo mi się sprawdziła czarna oliwka z Bielendy, a tutaj mamy w denku Garnier. Jak dla mnie super, jeżeli lubicie markę Garnier, to ja naprawdę nie mam zastrzeżeń do tego kosmetyku, po prostu czarna oliwka jest tańsza, także tutaj Wam też taką minimalnie tańszą o 3 zł alternatywę daję, ale to jest zawsze 3 zł dodatkowo, ponieważ to jest kosmetyk, który po prostu ma nam zmywać makijaż, nie podrażniać naszej skóry, być po prostu przyjemnym kosmetykiem, o którym szybko zapomnimy i taki właśnie jest Garnier. Nie pozostawia tłustej warstwy, nie musimy patrzeć na tą świecącą się tutaj strefę, jeżeli tego nie lubicie, także myślę, że spokojnie Wam się sprawdzi. Wielki żel pod prysznic Palmolive, ja go zużywałam razem z Natanem, znaczy ja mu podbierałam ten żel, a może tak, bo on ma swój. To jest akurat truskawka i brzoskwinia. Morela, aha, przepraszam, Morela z Włoch i truskawka. Palmolive bardzo fajnie pachniał, powiem Wam, że naprawdę zazdrościłam mu tego żelu. On jest taki typowo wiosenny, bardzo fajny, spróbujcie sobie koniecznie, bo dla mnie rewelacja.
Dalej zużyłam peeling. Peeling z babuszki Agafi. Ja te kosmetyki mam ze Skarbów Syberii, także też Wam polecam te strony, bo one mają bardzo dużo zniżek na te kosmetyki. Peeling mi starczył na 2 miesiące, a mniej więcej robię sobie peeling raz w tygodniu, bo dalej, znaczy częściej mi się po prostu nie chce robić tego peelingu i myślałam, że starczy mi na, słuchajcie, 2 aplikacje, a starczył mi na 6 i to na całe ciało. Także jest bardzo wydajny, także 2 miesiące spokojnie za 5-6 zł, jak kupicie sobie taki kosmetyk, który dodatkowo przecudownie pachnie takimi ziołami. Ja w ogóle uwielbiam zapach sosny, lasu i bardzo mi się podobają te kosmetyki, także teraz właśnie sobie zamówiłam peeling taki właśnie typowo sosnowy, także dam Wam znać, co to będzie. Zużyłam filtr Vichy Capital Soleil, bardzo dobry kosmetyk, ja już mam teraz nowe opakowanie. Wiem, że na przykład na aptece Gemini nadal sprzedają te stare opakowania, to zresztą też informują o tym. Świetnie, ja go używam teraz cały czas, codziennie praktycznie i bardzo mi się ładnie trzyma na tym produkcie makijaż, w ogóle coś mi swędzi chyba ta metka. Ładnie tutaj Wam nawilża skórę, wygładza dodatkowo, to też jest fajny efekt i bardzo ładnie się nakłada na makijaż, tylko uważajcie tutaj w okolicach baby hair, bo może się rorować. Co jeszcze? O, Topa. Nawilżające mleczko Nektar, nawilża, uelastycznia, przywraca gładkość. To jest kosmetyk, który dostałam do zamówienia. Tutaj mam 50 ml, także starczył mi na półtora tygodnia. Myślę, że to jest jak na taki lekki balsam dosyć wydajny, bo chyba 200 ml ma ta pełnowymiarowa buteleczka, więc myślę, że tak na 2 miesiące Wam starczy. I myślę, że to jest fajna alternatywa na lato, ponieważ on jest lekki, bardzo delikatnie pachnie. Ja bym powiedziała, że no, chyba nawet fajniej działa niż ta Topa. Dobra, dalej. Vichy Aqualia, Vichy Idealia. To jest, jak widzicie tutaj przecięłam sobie to opakowanie i powiem Wam szczerze, jak przecięłam opakowanie, to jeszcze na półtora tygodnia miałam kosmetyku, także mimo, że Nathan mi go wyciskał kilka razy przez ten dozowniczek, to powiem Wam, że jak przecięliśmy to opakowanie, to jeszcze naprawdę półtora tygodnia miałam ten produkt, także no niezwykle wydajny, ponieważ miałam go prawie 3 albo 4 miesiące, także myślę, że na pewno do niego wrócę, bo on bardzo ładnie rozświetla tą skórę, ona jest taka nawilżona, bardzo tak lekko wygląda ta okolica, także też Wam polecam, jeżeli jesteście właśnie przed jakimiś ważnymi makijażami. No i co? Dalej arganowy, zimno tłoczony z prażonych orzechów olej, również Eko Spa. No to była petarda, ona tak ładnie, ten olejek tak ładnie nawilżał skórę, dodatkowo fajnie pachniał takim prażonym orzechem, także jeżeli lubicie, to bardzo Wam polecam. 30 ml starczyło mi mniej więcej na pół roku. Ja go stosowałam do każdej praktycznie maseczki.
Także ja go bardzo często dodaję do
Do maseczek bardzo ładnie nawilża buzię i naprawdę sprawia, że maseczki są bardzo takie aktywne. Dalej maseczki, które są na każdą kieszeń praktycznie, Rival de Loop, nawilżająca i z bzem. Bardzo mi się fajnie sprawdzają, tutaj jest 2 razy po 8 ml, także to jest naprawdę tania wersja, a naprawdę są bardzo dobre, bardzo dobrze nawilżają, ja często do nich wracam.
I tutaj na koniec Sensai Kanebo, to jest kosmetyk, który bardzo ładnie nawilża skórę, odżywia i jednocześnie właśnie bardzo ładnie zmywa makijaż, ponieważ to jest taka pianka do mycia buzi. Firma Kanebo mnie niezwykle, Sensai w zasadzie bardzo mnie zainteresowało, także trzy kosmetyki są na mojej liście. Natomiast każdy z tych kosmetyków jest to rząd około 200 zł, także naprawdę muszę się zastanowić. Jeżeli miałyście coś z Kanebo, dajcie znać koniecznie, bo sama ta otoczka według marki i filozofia marki jest bardzo ciekawa. Na koniec Biały Jeleń, mydło, którym myję moje pędzle. Nic innego nie domywa pędzli tak jak ten produkt, także Wam bardzo polecam, wszędzie jest dostępny za około 3 zł. No i słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Denko. Dajcie znać, co sądzicie o tych produktach, co Wam się sprawdziło z tych produktów i co jeszcze ewentualnie polecacie jako alternatywę. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, hej!